Trwa proces globalnego ocieplania wizerunku premiera Tuska. Zbierają się sztaby specjalistów, zmużdżają się, wycierają się z tego zmużdżenia, znów się zmużdżają. No bo teraz wizerunek premiera jest chłodny jak wnętrze lodówki Eskimosa. Ocieplanie wizerunku premiera, generalnie polityka, polega na oszukiwaniu, że jest on fajnym, ciepłym, robotnym swoim chłopem, co to jak się zmusi, to i zapłacze, a jak trzeba, to i zwykłemu obywatelowi żarówkę naprawi. Do ocieplania wizerunku najlepiej nadają się dzieci. Najpierw więc w Dniu Dziecka na polecenie premiera wpuszczono do siedziby rządu bez kontroli tabuny ludzi z dziećmi, łamiąc tam te procedury bezpieczeństwa. Następnie premier pojawił się z dziećmi i matkami w telewizji śniadaniowej, ale to jakoś nie pomogło. Trzeba mocniej, myślę, podrążyć dzieci. Premier powinien sypnąć się po porodówkach i pod czułym okiem kamery odebrać poród. Albo nie, nie, nie odebrać. Odebrać ma złe konotacje. Odbiera się pieniądze, podatki. Przyjąć poród, przyjąć. A następnie kopnąć się po salach i cały czas pod czujnym obiektywem kamery karmić niemowlaki własną piersią w peruwiańskiej czapeczce. Tu byśmy się wzruszyli. To jest ktoś, byśmy powiedzieli, fajnie zakręcony, pozytywny wariat. No, Tusk karmiący. A ostatnio premier bierze ludzi na nogę. On doznał kontuzji na meczu i epatuje, obnosząc się z nogą na temblaku. Kształcę kalectwo przez chwalebne blizny, zdaje się premier nie wprost kuśtykać za Krasickim Ignacym. Jeśli to nie wystarczy, to żeby ocieplić wizerunek, to, to ja nie wiem, sztab premiera powinien chyba podgrzać zdjęcie szefa rządu w mikrofali, takie gorące hot, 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 posłać do prasy. A jeśli to nie pomoże, no to cóż, no, no pozostaje tylko przebrać premiera za kaloryfer.